Panu posłowi. Dziękuję bardzo. Pani posłanka Zdzisława Janowska, Socjaldemokracja Polska.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. W imieniu koła SdPl chciałabym wyrazić stanowisko wobec zmian w ustawie o rehabilitacji zawodowej, społecznej oraz zatrudnieniu osób niepełnosprawnych oraz niektórych innych ustaw. Otóż niewątpliwie koło SdPl ma szereg zastrzeżeń i dopóki nie będą wprowadzone, zgłaszane poprawki przez moich przedmówców, to będzie opinia niestety negatywna. Otóż chciałabym odnieść się do tej kwestii szerzej. Chciałabym przedstawić osoby niepełnosprawne w naszym kraju w szerszym kontekście. Otóż bardzo nam jest przykro, że niepełnosprawność rośnie. Bardzo nam jest przykro, że bardzo źle sobie z nią radzimy i ciągle brakuje na te możliwości wspierania te rodziny i osób środków. W związku z tym absolutnie niezrozumiałym jest i właściwie niedopuszczalnym, ażeby szukać oszczędności w Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Musimy uświadomić sobie, skąd płyną środki do tego funduszu. One płyną od pracodawców, którzy chcą wspierać osoby niepełnosprawne i z kolei powinny te środki z powrotem do nich wrócić. Jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne z różnym stopniem niepełnosprawności, mogą funkcjonować co najmniej w czterech różnych miejscach. Pierwsza to jest otwarty rynek pracy, druga to jest zakłady pracy chronionej, trzecia to są warsztaty terapii zajęciowej, czwarte to są zakłady aktywności zawodowej. Oczywiście stopień niepełnosprawności decyduje o tym, czy osoba niepełnosprawna może naprawdę funkcjonować tak, jak my wszyscy. Ale tym niemniej zmniejszony stopień niepełnosprawności, czy zmniejszony, czy wyjątkowo duży, wymaga od tej osoby zawsze pełnej rehabilitacji, możliwości pełnej rehabilitacji. Niezrozumiałym jest fakt, kiedy właśnie tłumaczymy się, że z powodu kłopotów funduszu musimy obcinać dotacje do zakładów pracy chronionej. Niezrozumiałym jest również w tym kontekście, o czym chciałabym, żebyśmy zdawali sobie z tego sprawę. Z funduszu osób niepełnosprawnych do zakładów pracy chronionej idzie określona suma, przeciętnie około 600 zł. Chcemy, ażeby osoby o mniejszym stopniu niepełnosprawności znalazły się na otwartym rynku pracy. Każdy by o tym marzył, pod warunkiem, że pracodawca faktycznie będzie poważnie podchodził do osoby niepełnosprawnej i przyjmie ją z otwartymi ramionami. Ale również proszę pamiętać, że w tak zwanej sytuacji tak zwanej oszczędności i trzymania się kurczowo i niewydawania pieniędzy, to przecież z Państwowego Funduszu Osób Niepełnosprawnych przekazujemy środki na otwarty rynek pracy.
I gdybyśmy policzyli sobie te środki, które przeznaczamy na zakłady pracy chronionej, a w większej części na otwarty rynek pracy, to przepraszam, nie uzyskamy żadnych oszczędności, wręcz przeciwnie. Nasz fundusz będzie jeszcze bardziej przeciążony. Musimy sobie z tego zdawać sprawę, bo być może nie wszyscy, siedząc na komisji, o tym wiedzieli. Dalej, chcemy zwiększyć stopień zatrudnialności w naszym kraju. To co, mamy pominąć osoby, które uzyskały emeryturę i w związku z tym mogą już sobie odejść do domu, kiedy mogą normalnie pracować? Do tej pory robiliśmy wszystko, żeby zakłady pracy chronionej były zwolnione z podatków. Chcemy obciąć, chcemy zmniejszyć dotacje, chcemy przenieść je, wszystkie osoby, na otwarty rynek pracy, prawda, ale proszę pamiętać, nie zaoszczędzimy, jak również nie zagwarantujemy, że tam się znajdą. Następna kwestia, która jest niezwykle ważna. To, co czynimy w tej chwili. Panie ministrze, pan jest doskonale świadomy tego. Panie przewodniczący, pan również. My wprowadziliśmy tą ustawą konflikty. Konflikty między zakładami pracy chronionej, między organizacjami pozarządowymi, między szeregiem różnych środowisk. Ja mam w ręku protesty, które wpływają od organizacji pozarządowych, podpisywane przez biednych ludzi, którym powiedziano, że jeśli my uszczuplimy fundusze w Państwowym Funduszu Rehabilitacji Niepełnosprawnych, to dzięki temu organizacje pozarządowe będą miały pieniądze. I znów jest coś, co jest niepokojące, ponieważ zakłady pracy chronionej to jest pomoc obligatoryjna, to jest pomoc fakultatywna. W związku z tym z pomocy obligatoryjnej chcemy przenieść środki na coś, co powinno czynić państwo, budżet państwa, a nie Państwowy Fundusz Rehabilitacji Niepełnosprawnych. Wszyscy są w tej chwili skłóceni, a jednocześnie cieszyłabym się i marzyłabym, gdyby faktycznie osoby niepełnosprawne były honorowane, były naszym podmiotem zainteresowania, a nie daj Boże, lobbingiem różnorodnych instytucji i organizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł. Przystępujemy do pytań.